Siemanko. W tym odcinku ponownie silnik. Bez tabliczki znamionowej, nie wiadomo jakiej produkcji i z jakich lat, ale ciężki. Ciężki, to mu trzeba przyznać. 11 kg 308 gramów. Zapłaciłem po 2,20, czyli 25 zł niecałe. Liczę na to, że mi się zwróci, a może nawet coś się uda zarobić. Ja się biorę za demontaż, a Was zapraszam na film.
Sceneria się troszkę zmieniła, bo w międzyczasie musiałem coś zrobić. Także jest poprzestawiane. I tak. Tutaj dziabnąłem, a tu naciąłem. I zobaczymy, czy to pęknie. Wiedziałem, że pęknie, ale nadciąłem sobie w najcieńszych miejscach i to jedno pęknięcie takie dodatkowe. Hałasu wiele nie było.
Fajnie dałoby się wybić, ale kurczę, jakbym to idealnie uciął i generuje to zdecydowanie za dużo hałasu. Muszę sobie poradzić inaczej. Powiem wam, że przez to, że nie chcę hałasować, to był naprawdę ciężki zawodnik. Walki było mnóstwo. No ale jakoś się udało. Trochę to poczyszczę i ważymy. Podsumowanko. Zapraszam. Tak się rozpędziłem z podsumowaniem, ale jeszcze tu jest kawał aluminium. W ostatnim filmie pominąłem, już oczywiście go odzyskałem, ale chciałbym to zdjąć. W końcu to aluminium na stali powinno pęknąć, jak nie zejdzie. No właśnie tak, szkoda, że poleciało.
No niestety nie mam ściągacza takiego, co by to ogarnął, więc straty jakieś będą musiały być. To był naprawdę ciężki zawodnik, ale fajnie, nie zawsze musi być z górki, czasami trzeba się napracować, żeby był efekt. No i dobra. Zobaczmy, co mi się udało z tego wydłubać. Oczywiście stal. 3,292 po 80 groszy, 2,63. Pominąłem ten pierścień, ale nie będzie to miało wielkiego wpływu na sumę. 100 gramów, 8 groszy. Pomijalne. Aluminium odlew, właściwie jego ogryzki. Nie wszystko zdjąłem, część uciekła, nie szkodzi. 48 groszy, po 6, 10, 31 groszy. Przewód po piątaku na lokalnym skupie 60 groszy. Jest jeszcze oczywiście żeliwo. 3,770 po złotówce 3,77. No i najcenniejsze, z czym się najbardziej pomęczyłem, aż sam jestem ciekaw, miedziuszka, kilogram 168. Bardzo ładnie wyszło. Elegancko, cieszę się. Miedź miks 32,70, 38,19. No powiem Wam, to był ciężki zawodnik, no ale coś tam na plus wyszło, wiadomo, kurczę, nie zawsze się rachu ciachu, jak przy wodomierzach zarabia i zapomina. Czasami trzeba naprawdę się pomęczyć. Tym razem się pomęczyłem, następnym razem może się nie pomęczę, zobaczymy. Ja jestem zadowolony. Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu i trzymajcie się, cześć. Wtrącę teraz już po całym podsumowaniu w stal, taka mała errata można powiedzieć. <laughs> O tym jeszcze zapomniałem. Można to śmiało policzyć jako gruby. Po 90 groszy, czyli 2,33.